Kamienie, czerwone kamienie, kamienie ubrane w pianę, bałwany, wyspy, głębia oceanu. Groźny ocean, piękny, granatowy, jak ten Osieckiej, wysłuchany do granic rozsądku, a wyspa granitowa, rośliny ciepłe, wiatr zimny, wiatr, który układa myśli. Czy to szczyt mojego świata? Czy początek stworzenia i wielka brama, którą trzeba sforsować? Nie powinnam mówić głośno o tym, o czym pisać mogę cicho, że mogłabym nie wierzyć w siebie jak Bruno Schulz, a jednak jestem i ciągnie mnie do literatury, empirycznie. Krzyczę jak dzieciaki na brzegu oceanu, nie liczę potknięć i zachwytów, nie liczę się z niczym. Jestem pretekstem, przyszło mi to z wiekiem, z wiatrem czy z wiekiem, który mnie przestawia z miejsca w miejsce, każde miejsce, moje miejsce.